Cześć, witajcie. Jesteśmy dzisiaj w Opocznie, otwieramy 93. klub Xtreme Fitness Opoczno. Zapraszam Was do środka, chodźcie, zobaczymy, co tu się dzieje. Na samym początku mamy partnerów, którzy oczywiście uczestniczą w naszym otwarciu. Zobaczcie tutaj, mamy przecudowną recepcję, przemiłe dziewczyny, które zawsze pomogą, doradzą, podpowiedzą i oczywiście pełny wybór różnych suplementów, batonów. Chodźcie dalej. Po prawej stronie mamy szatnię, a tutaj przecudowna część, czyli strefa maszyn siłowych. Tutaj znajdziecie wszystko. Znajdziecie maszyny do robienia pośladków, bramy. Chodźcie, pokażę Wam na przykładach. Świetna maszyna do hip thrustów, wspaniała maszyna do robienia klatki piersiowej, maszyna na biceps, na barki, na nogi. Wszystko tutaj znajdziecie. Chodźcie dalej na strefę Tenex. Tutaj mamy strefę Tenex, czyli nowatorską strefę, na której znajdziecie ćwiczenia. Nie ma tutaj konieczności przebywania z trenerem, możecie zrobić to sami. Chodźcie dalej. Tutaj mamy DJ-a, ale w tym miejscu znajduje się strefa Airzone, czyli strefa, na której będziecie mogli wyrabiać swoją kondycję i dostaniecie naprawdę konkretny wycisk. Tutaj mamy salkę fitness. Zerknijcie. Właśnie są prowadzone zajęcia. Już się zaczyna dziać, naprawdę. Chodźcie na strefę naprawdę mocnych i ciężkich ciężarów. Zobaczcie, hantelki do 50 kg. 4 ławeczki, 2 halfraki, 3 ławki płaskie, ławka olimpijska, skos i zwykła. I oczywiście strefa cardio, strefa, na której zrobicie wszystko. Począwszy od schodów, po bieżnie, po orbitreki, wszystko tutaj znajdziecie. Tak wygląda nasza siłownia. Dziękuję wszystkim za przybycie, a jeżeli jesteście zainteresowani zakupem karnetu, zerknijcie na naszego Facebooka Xtreme Fitness Opoczno, na naszego Instagrama XFG Opoczno. I co? Tutaj dzieje się fitness. Dzięki.